Tak mi się wydaje.
Spoko.
Dobra, słuchajcie teraz, przemowa. Chłopaki, chłopaki, jeszcze nigdy nie byliśmy na takim etapie. Po dokonaniu kilku transferów przez naszego trenera Jakuba Romanowskiego i kilka zmian taktycznych, doszliśmy do takiego etapu, gdzie jesteśmy w finale barażu awans do kurwa ekstraklasy. Jeszcze nigdy nie byliśmy na takim etapie, jesteśmy dumni kurwa z tego, dawajcie wszyscy, dawajcie wszystkich, kurwa. Dole. Jeszcze nigdy nie byliśmy tutaj. Jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy. <laughs> O kurwa.
Dawajcie.
Walczyć to podłogą!
To nieźle.
Ej, to opa! Masz tam. On biegnie o życie.
Oddaj! Metin!
Oddaj, oddaj. Dobrze.
Oddaj.
Jest! Jest!
Nie.
Potę? Potę tu masz.
Oh, bigger weapons. Thank you. Thank you, sir. Thank you, nigger.
Niezły aim, niezły aim.
Ja się śmiałem, że rozwoju
Grał jeszcze. Smyra.
Ej, Piotrek, masz pompę?
Mam.
Ulala.
Ej, powiedz mi, mam minę za sobą, czy nie?
Nie, nie masz miny.
dziesięć cztery. Ej, a mogę odpalić ten dynamit?
Dobra, jedziemy.
Nie odpalaj tego dynamita!
<laughs> To jebnie Artem, uważaj!
O!
Ale to było mam! Sorry, mam supermoca. Ale to się ścięło.
Ej, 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 please, please, please. Please, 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 please.
Spierdalamy ich.
A, no to dobra, to jakim ogórkiem jestem?
Jakim ogórkiem jestem?
No, cztery, dobrego tego spraya.
Jak ty.
Tak ja.
Kurwa!
Ja pierdolę, Van Persie!
Było.
Ale nie wiem, czy nie będzie Mara. Zobacz. Jest taki spokój, jak są światła.
Mam typa. I zaraz będzie płacz, że e, ale co ty trolujesz? P, p, p.
To, to jest w innym miejscu.
No nie wiem co miałem, co miałem!
Dobra, ci... Poczekaj, nie, nie, niech wejdzie ta, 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 ta suka i ją zrzucisz, poczekaj.
Dobra.
<laughs>
Ej, drugi jest, drugi!
Faktycznie, no. Ej, i czarny!
Pierdalam. No, no. Jeden. Budzisz zaraz.
Tak?
Nic się nie da zrozumieć, nic się nie da zrozumieć, halo.
Nie głosujcie, czekajcie, dodajcie
Co on robi?
Ja, aż nie łapię. Cały to nie, nie, nie,
Kurwa jebany! To jest B... Było ode mnie trzy osoby, nie pamiętam kurwa, bo jestem ślepą jebaną kurwą i myślałem...
Spieszyć.
Jaki shot to był? Mi, y, Kona mi wszedł, kurwo jebana!
No.
Tam jest czarny. A to jest chwila. Uważaj, uważaj!
To mi pomoże.
Nic nie powiem.
Ciekawe, w którym wieku ma się grzybicę na piździe. I to już nie dojaźni.
Skąd jebnąć? Zdecydowałem, że nie zrobię tego.
Minuta też mają widzowie.
Poczekajcie panowie, ja, ja wam sprawdzę.
Nie no, <laughs> jebany pies, no.
Nie no, Krystian, myślałem, że ja to mam.
Mamy nawet się boi zagadać.
No prosto.
Nie, no to może my też nie bądźmy gorsi, po prostu w trójkę będziemy grać gej.
No i dobra.
A tak się, takie totalne, takie...
Dobra.
Takie brudne, kurwa, pedalstwo.
maksymalne gejostwo, całujemy, No, plujemy sobie do mordy i w ogóle.
Przykład ci mogę, nie wiem, puścić kakę, nie na oczy.
O, dawaj, będziemy takie totalnie po prostu...
Będę sam przyjechaliśmy. Chyba.
Sorry, no.
Ej! Tratwa nam spierdala artę! Nie dałeś kotwicy?
Czy ty kotwicy nie rzuciłeś?
Dałem.
Mocno.
No dobra, no.
Nie!
Ja...
Wyci me wyciąga z kabury klamotę. Puść go!
Dużego starą kurwę.
No to co, wracamy na trzymanie trzy.
No chyba ta, no.
Opa, jaskiniowiec przyszedł. Z tyłu.
O!
Go też poddajemy. Chodź, kurwa. O! O! Dawajcie, shoot fire, shoot fire! Jeden ma... Jeden jest zajebany prawie.
No, zabijcie zakładnika!
Nie nie.
Zabijcie zakładnika!
Ała, ej! S M-kiem, uwaga!
Nie ma zakładnika już.
Na czerwonym S M.
Nie mam klamoty, ty! Radku.
Mamy zasady oczywiste, pierdolimy policję i polewamy czyste.
Ale jaskiniowiec Clash dał, jaskiniowiec
Ej, gdzie biegniecie?
Jaskiniowiec.
Tutaj, tutaj! Pakujcie się!
Jaskiniowiec przyszedł.
Pakujcie się! Boże, jakie mocy strzelałem! Shootfire, shootfire!
Dawaj, dawaj, uciekaj!
Idź na, idź na te... Z lewej, Metiro.
Mhm.
No. Poczekaj. Eee! Nie no.
Dobra, Dawajcie.
Dobra. Dawaj next. Odliczaj ktoś.
Trzy, dwa...
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, no kurwa.
Trzy, cztery.
No i chuj, no stoi jakiś pedał.
No i ile ma ten Lesion, no?
Met...
Ja pierdolę.
Weź wielką łyżkę gówna zjedz, to chyba o mnie, kurwa.
Gdzie masz to?
No taka kartka jest tu na dole.
Tam.
Jak go już będziecie nieżywi.
W jedną nogę.
nie, Na pewno nie.
Czemu tak mówisz?
Nas jest trzydziestu dwóch.
Policja nam grozi, nie. Koniec.
Ej, ale to mamy zakładnika, nie.
dobra, To dawaj, to dawaj, bierzemy wolny odjazd na tego diamenta i ten. I... A nie, to jest gwiazdka jednak.
Dobra, ale to jest czteroosobówka?
No, tego Merola.
No jest, dobra. No to może być na tego Merola, ale tylko jeszcze...
jest, jest,
Ale ma być wolny odjazd. Odjeżdżacie tym Chargerem?
Tak, tak.
Znaczy Challengerem?
Nie, tylko wolny odjazd na jedno auto.
I... No tak, no dobra, na jedno auto.
no tak, ale no musi, musi być wolny odjazd, no.
No tak.
No chyba...
Ale ma być wolny odjazd.
no to będziecie mieli, tak?
Chyba jest pytanie, czy są tu jakieś kolczatki porozstawiane.
Dogadujemy to.
Ale dobra, podszedł drugi, podszedł drugi. Zapraszamy do środka. Zapraszamy do środka.
Dobry. O, no to mamy dwóch, to
No, mamy dwóch, dobra, mamy dwóch jednak.
Teraz dwa samochody.
To, to, to na dwa auta jednak.
Na drugiego.
Dobra, to nie, to wolny odjazd, wolny odjazd na, na tą gwiazdkę i ten, i bez helikoptera, bez helikoptera.
Chwila. Dobrze.
Nie, bez kolczatek, Piotrek, bez kolczatek.
Bez kolczatek.
A dobra, Dobra, to bez kolczatek jednak, sorry.
Bez kolczatek, no. Tak będzie najwygodniej.
Zgadzamy się na to?
Nie.
Ja potem.
<laughs> Nie.
Ty się Bisek nie odzywaj, ty.
Nie, dobra, no dobra, to oddaliśmy już jednego.
Oddaliśmy...
Jednego, jednego oddaliśmy już za wolny odjazd.
jednego Wypuściliście.
Dobra. I teraz, teraz drugi za brak kolczatek.
No. Z drugim wychodzimy, jednego wam wypuściliśmy.
Tak, tak.
A z drugim wychodzimy. Przystajemy na takie żądania? Halo!
Halo!
Policja jakaś małomówna. O dobra, mamy trzeciego zakładnika.
Panie szeryfie.
A ja jeszcze bez... <laughs> Przyszedł nawet nie wiem kiedy. A, dobra.
Bonjour.
Bonjour. O Boże. No, ja pierdolę, ja
Ma kurwa. Aż mnie boli mózg. Serio.
Jak ja mam spadki do dwudziestu F P S, bo ten jebany kurwa.
Komputer.
Um,
Uważaj, żebyś się nie spierdolił z mapy zaraz, jak idiota.
O, zwe- znowu się wyjebałem, wyjebałem.
I'm gonna sul, sul. Z dupy kurwa śmieciu.
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Idiota.
Jaki to jest kurwa debil.
Kurwa, nie mogę sobie grać. Jupi było, jupi było.
Piwa mu nie daje, kurwa, chodź do środka, trollu.
Jakie mamy na hapaczeku? <laughs> Dobra, okej.
Jupi!